Im dłużej trenuję sztuki walki, tym dociera do mnie coraz bardziej, że te osoby, które kozaczą na mieście, które szukają konfrontacji, które chcą się napierdzielać, to osoby, które totalnie nie umieją tego robić, dlatego próbują wszystkim udowodnić, że jest inaczej, mają w sobie jakieś frustracje i problemy, które w ten sposób chcą zakamuflować, tak? No bo okej, ja tu jestem wielkim gościem, zaraz po prostu ciebie zniszczę i w ten sposób krótkoterminowo podbudowywują swoją e, niską pewność siebie. Więc okazuje się, że te wszystkie osoby właśnie, które na mieście ewentualnie mogą kozaczyć do mnie, to są właśnie osoby, które totalnie nie umieją się bić. Bo osoba, która długo trenuje, wie, że konfrontacja totalnie nie ma sensu.